Podczas wiosennych targów w Genewie pokażemy na stoisku Toyoty nasz przełomowy model C H R. Do tej pory nie mieliśmy takiego auta w gamie. Crossover łączący w sobie z jednej strony zwinność auta kompaktowego z przestronnością wynikającą z dużego rozstawu osi zbliżonego do modelu RAV cztery. Samochód zadebiutuje w salonach Toyoty w Polsce późną jesienią tego roku. Tymczasem już w kwietniu pokażemy w polskich salonach naszym klientom dwa przeboje hybrydowe Toyoty, najnowszą generację Priusa oraz S U V RAV cztery wyposażonego w napęd hybrydowy. Prius, tego auta bliżej chyba nie muszę przedstawiać, to jest nasza hybrydowa światowa wizytówka. Tym razem samochód przeszedł rewolucję, zbudowaliśmy to auto na nowej globalnej płycie podłogowej, gwarantując lepszą przyczepność, większą stabilność, wyższy komfort jazdy, większą ciszę w środku, ale jednocześnie większą sztywność nadwozia i gwarantowane w ten sposób wyższe bezpieczeństwo bierne. Pod maską Priusa pojawia się nowa, czwarta generacja napędu hybrydowego, łącząca w sobie dynamikę i elastyczność z bardzo niskim zużyciem paliwa, około trzech i trzech dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów. RAV cztery to z kolei auto łączące cechy typowo użytkowe, duży, ponad sześciusetlitrowy bagażnik, przestronne, komfortowe wnętrze z cechami tymi, które wnosi napęd hybrydowy, oszczędnością, dynamiką, elastycznością, ciszą i komfortem jazdy. W połowie roku dokonamy poważnych zmian w naszej ofercie samochodów użytkowych. Zadebiutują dwie nowe generacje tych aut. Po pierwsze, zupełnie nowy Hilux, nasz legendarny pick-up, niezniszczalny, niezawodny, a jednocześnie bardzo użyteczny. Z drugiej strony cała rodzina modelu ProAce, tym razem ten dostawczy samochód Toyoty pojawi się aż w trzech długościach rozstawu osi. Będziemy mogli korzystać z wersji zarówno osobowej, jak i tej dostawczej. Jednocześnie na ramie tego auta będziemy mogli wykonywać różnego rodzaju bardzo specjalistyczne zabudowy, zwiększając funkcjonalność samochodu.